Mateusz, wyniki osiągane ostatnio przez zespół są poniżej oczekiwań. No i też pewnie ty trochę jesteś poniżej tych własnych oczekiwań. Ostatnio nie znajdujesz miejsca, nie znajduje dla ciebie trener miejsca Zieliński na boisku. Jak ty podchodzisz do tej sytuacji?
Na pewno gra nie jest taka zła, wyniki trochę gorsze, brakuje gdzieś tego szczęścia, wyrachowania, skuteczności. Myślę, że dobrym bodźcem był ten mecz derbowy, zremisowany na terenie Wisły, gdzie to jest trudny teren dla nas. Także myślę, że doda nam to kopa takiego i w tym meczu z Lechem oby szczęście troszkę dopisało, gra żeby została, bo naprawdę nie jest tak źle i myślę, że będzie korzystny rezultat. Jeżeli chodzi o moją osobę, no to wiadomo, że gdzieś tam oczekiwania moje były większe, ale będę się starał, aby w tym meczu wejść i zrobić jak najwięcej, o ile będę miał taką możliwość.
Przejdźmy do spotkania z jutrzejszego, czyli z Lechem Poznań. Trochę zamieniliście się rolami z Kolejorzem, bo w Cracovii się jakoś skład za bardzo nie zmienił, w Poznaniu również. A teraz to Cracovia gdzieś tam ma problemy w lidze, Lech odwrotnie. Zauważasz taką tendencję?
Znaczy drużyny mają różne wahania formy w trakcie sezonu, także wiadomo, my na początku dobrze zaczęliśmy, teraz może troszkę jest to gorzej, ale spokojnie bym do tego podchodził. Skupiamy się na tym meczu ostatnim w tym roku. Trzeba dobrze zakończyć ten rok, najlepiej zdobyczą punktową, a potem co będzie, to zobaczymy.
Jakiego spotkania możemy się spodziewać? Kto tutaj będzie przeważał przy Kałuży jutro?
Ostatnio te mecze u nas z Lechem były dla nas bardzo <laughs> radosne i pokazywaliśmy radosny futbol. Myślę, że to będzie otwarty mecz, miły dla oka kibica. Oby tak jak było, tak jak w poprzednich meczach, gdzie odnosiliśmy zwycięstwo.